Cześć! Z tej strony Lipa Dębowa. Gramy dzisiaj Slendera The Eight Pages Horror. Mówiła mi nasza Ellen Ola. Przywitaj się.
Cześć.
Ona niestety nie może z nami nagrywać, bo nie ma w to multiplayera, ani nie mogę udostępnić ekranu przez Skype'a, ale będzie komentować moje wrzaski i piski. Dobra, no to startujemy. Jezu, ja nie cierpię horrorów. Ale nie namówiłaś, Ola.
No, owszem, owszem.
Już się boję.
Będzie zabawa.
Co to jest za las jakiś? Jakiś las.
No las.
Jezu, ja już się boję. Co za las? Co ja w ogóle mam tu robić?
Las Slendera. Masz zbierać kartki.
Mogę biegać? Bo ja widzę, że chyba tylko mogę chodzić.
Na shift, tak. Masz latarkę i jakby...
Aha, ale wtedy latarka mi idzie do dołu.
No. I po jakimś czasie latarka się też wyczerpie i będzie ciemno.
O Jezu, nie! No nie mów.
Możesz gasić latarkę.
Jak? Aha, dobra.
Chyba na prawy przycisk myszy. No.
Prawym. Ale ja się boję.
Dobra, na razie cię Slender nie dorwie, bo jeszcze nie masz pierwszej kartki. Idź i szukaj pierwszej kartki.
Aha, dobra, no to szukam. A, żebym nie zaczął szukać, muszę mieć pierwszą kartkę.
Mhm, tak.
Nie, na razie żadnej nie widzę.
No bo to będzie w takich specjalnych miejscach, jak na przykład taka wielka rura, albo dom, albo no takie różne. Albo takie wielkie drzewo, takie wielkie drzewo.
Aha. Ja na razie idę przez las. I nic nie widzę. Dziwnie tu jest. Trawa rośnie.
No.
Jezu. Ja nie lubię najbardziej odgłosów. Jeszcze sam widok może być, ale jak oni harczą czy coś takiego.
No.
Nie wiem, idę ścieżką jakąś. Jakieś trzy równe drzewa są tutaj. Czy cztery? Cztery. Zaczynają się chyba jakieś większe drzewa coraz. Nieważne. Idę, no biegnę. Ola, pomóż mi.
Po prostu szukaj wielkiego drzewa. Wielkie drzewo powinno być pierwsze. Albo dojdziesz do wielkiego drzewa, albo do domu. Jedno z dwóch miejsc.
A ja nie wiem, ja idę na tego.
Zależy.
Jakąś ścieżką ciągle.
No idź ścieżką, tak, ścieżką.
Ale to już trochę długo jest.
No pewnie źle idzie.
No ale idę ciągle, ona ma taki sam tego koniec. Jezu, ptaki. Lubię ptaki, ale tego, nie za dużo. Ola, pomóż!
No pomóż, ale gdyby Skype działał i mogłabym widzieć, to bym ci mogła pomóc, a tak to wiesz.
No ale to moja wina.
Tak, bo się nie starasz.
Nie. Nie moja wina. O, mogę tak jeszcze robić. O, to bardzo fajna informacja. Co to jest?
Co? Co?
Jakieś takie dwie ściany.
Tak, idź tam i obejdź to dookoła i tam gdzieś powinna być kartka.
Jezu.
Już powinna mniej więcej wiedzieć, gdzie jest.
Cztery ściany chyba tu będą. Jest jakaś kartka.
Tak, bo to jest... Bierz ją.
Jezu. Jezu. Jak ją zebrać?
No po prostu przyciśnij. Lewy przycisk myszy.
Dobra, mam. Jezu, jakaś taka muzyczka się zaczęła.
No i teraz nie odwracaj się. Tak, no i teraz nie odwracaj się.
A co jak się odwrócę?
Możliwe, że on będzie za tobą. <laughs> Jest tak pisk. Możliwe, że on będzie za tobą, no.
Jezu!
Ale żeby na niego nie patrzeć.
Jezu, Ola! Jezu. Jezu.
Tak, od razu mówimy, że jest całkowicie ciemno w pokoju.
Jezu. Takie, jakby takimi krokami się zbliżał wielkimi takimi.
No.
Gdzie jest następna kartka?
Po prostu szukaj kolejnego specjalnego miejsca takiego. Szczęście, że one są wyróżnione, a nie, że trzeba po prostu po drzewach ich szukać. Bo to było straszne.
Co jak nie znajdę? Ola!
Co?
Jesteś tam, co jak nie znajdę? Na ścieżkę wróciłem.
No musisz szukać. Musisz w końcu na pewno znajdziesz.
Jak ten Slender wygląda?
Slender jak wygląda?
No.
No, taki koleś wysoki, bez twarzy, w garniturze. Strasznie wysoki.
Jezu. Nie cierpię garniturów. Nie no, na razie się nic nie dzieje, ale ja już się zaczynam pocić.
Jezu. Ola.
No.
A mogę się odwrócić?
Zobacz. Spróbuj.
Ale on wydaje jakieś dźwięki, jak jest przy mnie.
Tak, bo ci tak ekran wtedy, ekran ci tak śnieży.
No to się odwrócę.
O.
Jest to! Jest to! Jest to!
Jezu, ja mam pola w sobie.
Jezu! Ja widziałem, jak to PewDiePie grał. Ja miałem chyba tam 7 kartek tego i który go dogonił. Wróciłem pod jakieś kraty.
Nie, nie, to jest koniec mapy.
Jezu, to muszę się odwrócić?
Nie, idź dalej i spróbuj jakoś zboczyć w prawo.
Ale to bym się musiał odwrócić zupełnie.
To spróbuj.
Nie! On był za straszny. Jezu! Ola! Pokrzycz ze mną!
<laughs> To ja ci dałam za diabelstwo, nie?
Albo daj mi całusa na tego, na pocieszenie. O.
Nie!
No proszę. Jezu, jaki on był straszny!
Nie.
A zawsze jak się odwrócę, to on będzie za mną?
Nie zawsze zależy, czy za tobą aktualnie idzie, czy nie. Najgorzej będzie w domu, bo tam będziesz miał normalnie ściany i takie wąskie korytarze i po prostu jakby co, to nie będziesz miał gdzie uciec, jakby i będziesz w dupie.
Ale ja się naprawdę boję, że on do mnie w nocy przyjdzie.
Tak, tak.
Nie, ja naprawdę się boję. Jezu, na ścieżkę wszedłem.
No wiesz, mi to nie grozi, bo on porywa dzieci.
O kurde. Ola. Ola.
Tak, to ja ci dałam. No ja.
Dlaczego ta latarka nie świeci przy mnie? W ogóle znowu wróciłem pod kraty. Kurde.
Ach, kompletnie nie umiesz chodzić po lesie, co?
No nie umiem, nigdy nie byłem w lesie. Dobra, odwrócę się za siebie, ale jak go zauważę, to będzie twoja wina, okej?
Mhm. Dobrze.
I jak ja będę krzyczeć, to ty krzyczysz ze mną.
Nie.
Tak.
Jak ty będziesz krzyczeć, to ja się śmieję.
Dobra. 3, 2. Jezu, jakieś drzewo jest.
<laughs> Wystraszył się drzewa. A takie duże?
Jakieś wielkie drzewo, takie inne.
A tam będzie kartka.
A co jak będę zbierał więcej kartek, to on będzie się coraz szybciej pojawiać?
Nie.
Jezu, jest! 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 Jakiś Pages 2.8.
Tak naprawdę to będzie się szybciej pojawiał.
Nie! Po co ja ją zbierałem? Ola! Ratuj! Jezu! Przytul mnie! Nie,
Jezus macie przytulić? Ciekawe, ciekawe.
nie chcę mnie, Ola, przytul! Dobra, odwracam się! Nie widzę go. Uff! Jest dom! Czekaj, mdli mnie! Chyba. Ale jest jakiś kontener.
To idź najpierw do konteneru.
A co jak mnie złapie? Nie, jak mnie złapie, to ja nie zaczynam od nowa. Bo ja się boję!
Zaczynasz, zaczynasz. No ty się boisz, na tym to polega. <laughs> Czemu się drzesz? Zobaczyłeś to?
On tu jest! Mdliło mnie!
Cóż za pytanie. Czemu?
Ola!
Tak?
Mów coś! Bo ja tu umieram ze strachu, jak ty mi nic nie mówisz.
Dobrze, spokojnie. Spokojnie, jestem po drugiej stronie monitora, nie bój się.
Jezu, to ty jesteś tym Slendermanem?
<laughs> Tak.
Daj mi spokój!
Oczywiście.
Cholera. Aaaa! Jezu, jakie to jest straszne!
Oj tam, oj tam, wygrałam w gorsze.
O Jezus, to masz silne nerwy.
To naprawdę nieźle schizuje psychikę.
Kurde. Wiem, dlaczego PewDiePie jest silny.
Od tej pory będziesz się bał wszystkich lasów, prawda?
Chyba. Ale takich ciemnych. Bo mi latarka przestaje świecić. To jak on idzie za mną? Ja się odwracam.
On jest dziwny. Po co się odwracałeś? Po co się odwracałeś? Mówiłam, nie odwracaj się.
No ale nie mogę! <laughs>
Zawsze tak jest.
Nie, wiesz co? Nie, ja nie mogę, ja mam za słabe nerwy. Ja się odwrócę, zamknę oczy, wyłączę głośniki i on mnie pożre, czy co tam zrobi i ja kończę, bo ja nie mogę. Dobra?
Aha.
To wyłączam głośniki.
Aha.
Zamykam oczy! Czekaj. Nie ma go. No co jest? Ja chcę, żebyś ty mnie pożarł. Ja cię nie słyszę, Ola, bo ja wyłączyłem głośniki. Nie, czekaj. Czekaj, włączyłem.
No przecież nie możesz zrobić. Spokojnie. Spokojnie, bo jak się tak drzesz, to mi wszystko tak już...
Nie, ja wychodzę z tej gry.
Tak.
Nie, ja nie mogę. Przepraszam, ale ja nie mogę. O Jezu.
Będzie niezły materiał. Dwie kartki, tak?
Jezu, dobra, nie. To może kiedyś do tego powrócę, ale teraz mam za słabe nerwy. Pożegnajmy się, Ola.
Dobrze.
No to cześć!
Cześć!